Ale czad, to jest totalny odlot. Jestem mega szczęśliwa, ponieważ bardzo długo czekałam na ten moment. Jak widzicie, właśnie siedzę i się make-upuję, ponieważ przygotowuję się do nagrań do pierwszego odcinka na moim własnym kanale YouTube. Jak wiadomo, ze mną będzie albo grubo, albo wcale, więc przygotujcie się na ostrą jazdę bez trzymanki. A teraz koniecznie zobacz, jak wygląda moja czołówka. Wreszcie aparaty telefonów są skierowane na mnie, no to zaczynamy. Nazywam się Kinga Zawodnik i mam dwadzieścia osiem lat. Matko kochana, kiedy te lata minęły? Jeszcze dwa lata i już trzydziechę mam na karku. O la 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 la. Ale dobra, do rzeczy. Możecie kojarzyć mnie z telewizji i przez ostatni czas e, długo pracowałam nad swoim i mam nadzieję również Twoim miejscem w internecie. Po przygodach z telewizją postanowiłam założyć swój własny kanał, w którym będę dzieliła się z Wami moim życiem oraz pokażę Wam, jak chudnę. Co prawda możecie już to wszystko śledzić na moim Instagramie, ale dla tych, którzy nie wiedzą, a co? Pochwalę się. Od listopada dwa tysiące dwudziestego roku udało mi się zrzucić już ponad dziesięć kilogramów i straciłam ponad trzydzieści pięć centymetrów łącznie w obwodach. Jestem z siebie niesamowicie dumna i pełna motywacji, którą będę się z Wami dzielić. Wiem, że należy chudnąć z głową, więc, e, wspierać mnie będzie Wanda, której uroda idzie w parze z wiedzą. Tak, z wiedzą z dziedziny dietetyki. Jak wiecie, oprócz diety w odchudzaniu potrzebny też jest ruch, więc o to na moim kanale zadba Julia. Razem z Julią będziemy ćwiczyły, wyzwalały w naszym organizmie endorfiny i ćwiczyły do ostatniej kropli potu. <laughs> Jak trening, to i jedzenie. Mhm, tak jest, to jest właśnie to. Ale nie, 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 nie. To zdrowe jedzenie. Więc zaproszę Was do mojej kuchni i pokażę Wam, przyrządzę również bardzo zdrowe, fit jedzenie, a zapewniam, że się da. Postaramy się również o nasz wygląd. Zatem pokażę Wam różne fajne, ciekawe triki makijażowe, modowe, żebyśmy my, babeczki, w takich większych rozmiarach, fajnych, okrągłych, rubensowskich kształtach fajnie się czuły i wyglądały. No i słuchajcie, zapomniałabym jeszcze. <laughs> Jak odchudzanie, no to również można fajnie wspomagać się takimi fajnymi, nowoczesnymi zabiegami medycyny estetycznej i nie tylko. Więc to wszystko przetestuję, sprawdzę na sobie i również podzielę się swoją opinią. Przy okazji zdradzę Ci w takiej wielkiej tajemnicy kilka sekretów o mnie i o tym, jakie miałam dzieciństwo, jak radziłam sobie z moimi zbędnymi kilogramami i co najważniejsze, zaproszę również moją kochaną mamcię. Ja wiem, że Wy ją już lubicie, więc dajcie w komentarzach znać, czy czekacie na ten moment i co o tym myślicie. A skoro dieta, treningi i odchudzanie, to czas, słuchajcie teraz na gościa specjalnego odcinka i całego programu, czyli wagę! Tak jest! Uff, jeszcze bym potłukła i bym się nie zważyła. Ale nie, nie, słuchajcie, na tej to ja się nie zmieszczę, no już bez przesady. Ale e, zapraszam Was teraz do przedpokoju. Ojej, słuchajcie, trochę się stresuję, ponieważ to nie jest ta metoda, że im więcej, tym lepiej, a szkoda. E, I chciałabym dzielić się z Wami moimi efektami, e, więc siłą rzeczy, no, musimy wiedzieć, od czego startujemy. Uff. Dobra, to jest teraz chwila prawdy. Mhm. Dużo pokazuję. Ważę w tym momencie sto trzydzieści sześć kilogramów. E, szczerze, nie dziwi mnie ta waga, ponieważ e, kontroluję swoją wagę tak co dwa tygodnie i wiem, że e, czeka mnie jeszcze długa droga, aczkolwiek, okej, nie oszukujmy się, bez tych przyklejonych rzęs, make-upów, włosów, nie wiem, paznokci i ubrań byłoby <laughs> ciutkę mniej, ale to jest nieistotne w tym momencie. E, chciałabym, e, żebyście byli ze mną na każdym etapie mojego życia, a moim takim największym, ale naprawdę największym marzeniem jest to, abyście również sami walczyli ze swoimi zbędnymi kilogramami. Zatem trzymajmy się razem, wspierajmy się, uśmiechajmy, bądźmy dla siebie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Subskrybuj mój kanał poprzez naciśnięcie czerwonego napisu na dole. Zatem ja się z Wami już teraz żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną do samego końca i do zobaczenia. Pa, pa, jupi, jupi, mam pierwszy odcinek! Jest, mam go! Nie! Wola, bo wróć, wróć, chodź tu z kamerą, jeszcze by zapomniałam, słuchajcie. Jako początkująca youtuberka zapomniałam o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie daj mi jeszcze łapkę w górę, naciśnij sobie tutaj dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. I zapraszam również jeszcze na swój Instagram, bo tam się naprawdę dużo dzieje i jest dużo fajnych porad, ciekawostek i informacji. Pa, pa!
<laughs> To mi się podoba. No, czekajcie, bo rozwalę. Dobra, start. Uf, rozkręcam się. Boże, naprawdę ja się stresuję. <laughs> Chyba nie wiem jak, dobra. <laughs> Jezu, ja tego nie zrobię, słuchajcie, dzisiaj. Matko kochana. Kingusia, skup się. I kropka.